But no, fuck that. Corona, oh, Corona. That shit pulled up to my city like aloha, yeah. Quarantine, yeah, that quarantine. Ain't no time for flexing, got that virus on.
Hejka, a więc witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj pokażę Wam, co jem, gdy jestem w domu, ponieważ teraz musimy być w domu przez tego koronawirusa niestety i po prostu pokażę Wam, co jem, ponieważ dużo osób mnie o to prosiło, więc bez przedłużenia zaczynamy!
Okej, więc dzisiaj miałam zrobić coś innego, ale w końcu robię syrniki i na razie tu jest sam twaróg. No, więc zapraszam. Okej, więc teraz robię syrniki od Fit Przepisy Baletnicy i na dole w opisie będziecie mieć na nie przepis. To jest coś niesamowitego, że z twarogu można zrobić takie coś. To jest naprawdę przepyszne i... Mm. <laughs> Dobra, a więc efekt końcowy wygląda tak i jest to prze, przepyszne. I każdy chce dokładkę, więc ogólnie mega polecam ten przepis i mega polecam zajrzenie na profil Fit Przepisy od Baletnicy. I to nie jest żadne sponsorowane, to jest po prostu ode mnie, od serca. Dobra, więc właśnie zjadłam sobie te serniki i były naprawdę przepyszne. No jem już trzeci raz w sumie. Na pierwszym razem mi nie wyszły, więc słuchajcie, naprawdę nie poddawajcie się, róbcie. W ogóle, naprawdę ja kiedyś nic nie umiałam robić przy kuchni, a teraz po prostu cały czas jestem w kuchni, więc naprawdę każdy może znaleźć sobie chociaż cząstkę kucharza. Teraz piję herbatkę, już się przebrałam i y, teraz będę ogarniać szafę, a potem będę się uczyć, więc uhu! Mam nadzieję, że macie, że nie macie mnie jeszcze dosyć. Chcę tylko Wam powiedzieć, że dołączam się do akcji hashtag zostaję w domu i mam nadzieję, że Wy to też zrobicie. Słuchajcie, to nie są ferie, to naprawdę jest poważna sprawa i proszę Was, dbajcie o siebie, myjcie ręce i unikajcie kontaktu z dużą publi- dużym ludźmi, gdzie jest duży, dużo osób. I naprawdę zostańcie w domu. Dużo zrobić w domu, nie musicie wychodzić ze znajomymi nigdzie, ani się z nimi spotykać. Naprawdę będzie na to później czas. A na razie siedźcie w domu i <laughs> oglądajcie Netflixa, róbcie co chcecie, korzystajcie i uczcie się. <laughs>
Dobra, więc jest już prawie dwunasta i ja piję kolejną herbatę, ponieważ tam naukowcy, no jakieś tam, wiecie, lekarze mówili, że
Ten koronawirus się zwalcza tym y, herbatą, ciepłymi napojami, żeby go nie mieć, więc y, piję cały czas.
nie mam żadnego koronawirusa, jakby co, tylko po prostu nie chcę mieć go i właśnie próbuję, <laughs> żeby go nie mieć, więc ogólnie polecam właśnie pić ciepłe napoje i herbaty.
Słuchajcie, bo ja teraz właśnie oglądałam ten film i nie chcę, żebyście mnie źle zrozumieli odnośnie tego koronawirusa. Ja nie panikuję ani nic, bo to trochę z tego filmu wygląda, jakbym kurde panikowała, tylko po prostu myślę racjonalnie i po prostu uważam na siebie. I po prostu chcę, żebyście wy też uważali na siebie, bo jednak to, co teraz się dzieje, jest to po prostu coś strasznego, ale nie panikujmy, tylko po prostu bądźmy ostrożni.
Okej, więc jak mówiłam, posprzątałam trochę w szafie i teraz właśnie wystawiłam parę rzeczy na Instagramie, więc ogólnie teraz będzie taki czas, gdzie parę rzeczy będę wystawiać, więc możecie wpadać na Instagrama, na dole będziecie mieć nazwę, tak samo na TikToka i w ogóle. I teraz sobie właśnie będę jadła mandarynkę i mam garść tych y, orzechów nerkowca. To są najlepsze orzechy. No i w końcu chyba zaraz czas, żeby się pouczyć. Um, no, jeszcze piję sobie moją herbatkę, więc no. Uuu. Okej, więc właśnie jestem w czasie nagrywania z Różą. Nie pytajcie na razie. Niedługo już się dowiecie, co, o co chodzi. A teraz idziemy coś zjeść. Mama zrobiła przepyszny obiad. Już się nie mogę doczekać, bo jestem strasznie, strasznie głodna. Okej, więc dzisiejszy obiad wygląda tak. Róża, jak Ci smakuje?
Spoko. Jest, kocham przytulanie, kocham przytulanie, kocham moją siostrę, kocham moją, moich rodziców, kocham moją całą rodzinę.
Woo! Chyba jest dobrze, czekaj, zaraz zobaczymy. Może to jest krzywe?
Wszystko mówić o sobie. Dobra, dziękuję. Powiedziałam o sobie. O, jeszcze kocham zabawki. Chociaż wszystkim się nie bawię.
Okej, więc czas teraz na kolację i mam tutaj chleb podzielony na pół, burak z pomidorem i almettę i yy, jajecznica z dwóch jajek i trochę sałaty i woda.
Więc tak, ja już zjadłam kolację i mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Zostawicie łapkę w górę, subskrypcję i w komentarzu, jeśli oczywiście będzie można, napiszcie, jak Wy spędzacie teraz te koronaferie. Jak można to nazwać, bo inaczej się nie da po prostu, <laughs> jak tą kwarantannę, którą siedzimy w domu. I do zobaczenia w odcinku, wpadajcie na moje social media, bo tam jest trochę mniej więcej. Więc do zobaczenia w odcinku, pa pa! Mua! <laughs> Trzymajcie się i nie wychodźcie z domu.